Nie wiem, kurwa. Nie, to mi tak słabo idzie dzisiaj, czy co na tym E U? No, no dobrze mi szło przecież. Aha, aha. No kurwa, co to za... Kurwa. No. No spoko. Raz są normalne, raz są... Op- aha. Ciekawy hit. Mhm. Mhm. Ciekawe, kurwa. Kurwa, co jest? Co jest? No co jest, kurwa? Ty, co to był za hit, kolego? O! Lag, lag, laga dostałem. To laga przegram. Skancelowało mi hit. Tak, git. Niesamowite. No, ciekawe hity. O, speeda nie mam. No, nie, wybacz, nie chce mi się wierzyć, że jesteś legitny, wybacz mi, nie, nie chce mi się w to wierzyć, kurwa.
Czemu się cały czas się bije z sobą.
Grasz jak najgorszy, grasz jak najgorszy cheater, kurwa, nic się nie ruszasz, skaczesz. No co ja mam zrobić? No skaczesz w tradzie, no. No to ja sobie też tak pogram, no. Zobaczymy, kurwa. No ja lecę jak dziwka, no. No, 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 super, no, git. No, ciekawe, kurwa! Znowu przegrałem, co jest, kurwa? No, niesamowite to jest dla mnie. Nie, nie, nie wiem jakim cudem.
To czemu masz tyle kont z banem?
No bo...
No, też mi to dużo mówi.
Skąd ja mam, co ja mam ci powiedzieć?
No to też mi to dużo mówi.
Co ja mam ci kurwa powiedzieć? Siebie nie zabijam, bardzo ciekawe. O, hity z pięciu. No, potę zmisowałem, dobra, G G.
Mhm.
Next, kurwa. Ciekawe, ciekawe jakim cudem, no. O, co to tak, no to dobrze.
No nie, no nie, no nie zajmowałeś, stary, no.
A, nie, aha. No.
Czemu to samo przywraca się do rozmowy?
Dobra, dobra, ty, no to nice. Bardzo interesujące to jest, z nim przegrywam cały czas, kurwa. Zobacz. I tak wygrałeś, bo, bo sobie masz siłę. No.
Co ty robisz? Hiter mam w ogóle, stary. Nie mam.
Nie masz hitu, masz normalne hity.
Mam.
Co je?
Czuję.
No. No co to jest, kurwa? Nie, nie, nie rozumiem, naprawdę.
Jedną.
A jakim cudem, kurwa?